Będziemy sobie grali w Brawla. Tym razem samemu, bez nikogo. Jest przykro, że moi koledzy nie chcą ze mną grać, no ale już czasami tak zawsze bywa. Okej, zacznijmy sobie tutaj. O, i zasubskrybujcie ten kanał i zalajkujcie. I oczywiście z dzwoneczkiem zasubskrybujcie. Zalajkujcie, zasubujcie i taki sam skład jak ten w kanale Nikodem Gamer, czyli tym, na którym teraz nagrywam. Możecie zrobić też tak, aby po prostu zasubskrybować, zalajkować i dać dzwoneczek. I tak samo na kanale Nikodem Gostomski, bo to będzie na kanale Nikodem Gamer, czyli zróbcie tak na kanale Nikodem Gostomski, like, sub i dzwoneczek i tak na samo na Nikodem Gamer, like, sub i dzwoneczek. Dobrze, z góry dziękuję, trochę poplątałem, ale no to już zależy ode mnie. Dobra, gramy sobie szybki. Gramy sobie starcie solo. Dobra, mamy tu El Primo, El Primo ma szybkie ładowanie, tam jest Bull. Wiedziałem, że Bull tu idzie. No może go zabiję? No raczej go zabiję. Raczej. Dobra, na pewno. Przestraszył się, nie dobra, ucieka. Tam idzie boss, tam idzie boss, tam idzie boss. Ja muszę uciekać. O, tu idę zabić sobie szybko Karla. Idź do ciebie, boss jest twój. Boss jest twój. Dobra, idź na niego. No nie, no oni mi tu wszyscy zachodzą. Mata, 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 mata sobie. Dobra, niech to nie żyje. A ta Jessie już tam ucieka. Szybki, szybki, zabij, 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 zabij. O nie, teraz idzie na mnie. Nie mogę go teraz zabić, no bo ja muszę go jakoś zgubić, bo zaraz będzie... O nie. Bossy O, widzicie, jakie bossy są pomocne, pomógł mi. O, już tutaj kolejna ranga, sobie zagrajmy szybciutko ponownie. Bo chcę dobić na El Primo 10 rangę i dostać 100 gwiezdnych punktów, które mogę nawet wykorzystać w dużą skrzynkę w sklepie, ale musiałbym mieć ich 500, czyli 5 rang. Szybciutko. Ma tutaj troszkę, ma tu przewagę liczebną, ale... No co zrobić?
Kolejny. Serio? O, dobra, ten już mnie zabił. Chciałem, że sobie z tym poradzę. Myślałem, że sobie z tym poradzę. O, tutaj zero. Dobra, no to musimy... Ja jestem mocny, ja się nigdy nie poddaję na solówkę. Czy tam jest Shelly? Serio walczę z Shelly? To jest Barley. Popatrzcie, skok. Dobrze. Dobra, szybko. O nie, to ja się szybko wrobię. Szybko. Dobra, i uciekamy. Jak widzicie, tu szybko mi tutaj schodzi, dlatego jeżeli odcinek się skończy bez zakończenia, to znaczy po prostu mi się pamięć skończyła. Nie będę miał już wtedy ten, będę musiał wstawić ten filmik, a potem go usunąć z mojej biblioteki. O nie, tu. On ma ulta, on ma ulta. Zabity. No trudno jest. Ale trzy pucharki. Muszę dobić sobie tutaj 10. rangę i mieć już złotą rangę na każdej postaci, nawet na Rosie, którą bardzo rzadko gram. Tu jest jakiś... Dobra, masz, masz, masz. Dobra. Ta myśli, że ona mnie nie zabije. O, słyszę bossa. On mnie będzie próbowała tak zdjąć. Czy teraz to tak zdejmę? O nie, tu jest boss, tu jest boss. Teraz coś takiego. Widzicie, jak go porobiłem? Ale znowu mnie będzie gonił, ale już pójdzie na nią. Jak widzicie, jak go zrobiłem? Tutaj jest Rico. Tu jest Rico. O nie, o nie. Zauważył mnie. Szybko, szybki, szybki, szybki. Nie! No trudno jest tak na solówce. Dobra, ale zmienię może postać. Zagram sobie Rosą. Bo Rosą jeszcze nie grałem tak z bardzo mocno na drugą rangę, a może dobiję piątą, a tam nawet dziewiątą.
Pedals to the metal.
Chyba nie. A i jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Nie subskrybujcie kanału Konrad Rogalewski, bo mnie obrazi. Dobra, nie żyje, nie żyje, dobra. Nie subskrybujcie kanału Konrad Rogalewski, bo to jest kanał mojego kuzyna, który mnie obraził. Po prostu złamał mi takie, szczerze mówiąc, złamał mi serce. Dobra, a mocny materiał Rosy to jest po prostu taka mniejsze obrażenia od przeciwników. Dobra, już tutaj szybko lecimy. O nie, wielkie starcie. Ja to jeszcze... O, Rosek leży. Dobra, ale Rosek jest to... O nie, tam jeszcze idzie boss. Dobra, ale nie żyje, easy. Dobra. O, jeszcze tam... Chyba wam już o tym mówiłem. Jak się skończy odcinek bez mojego zakończenia, po prostu skończyła mi się pamięć w telefonie.
Rosa is my name, botany's my game.
I nie może odcinek będzie trwał takie 11 minut, no bo te filmiki naprawdę dużo pamięci zabierają. Będę musiał jeszcze usunąć z głównego dysku tutaj z telefonowego. Będzie łatwiej mi to po prostu. Dobra, proszę. No boss! Jest boss. Dobra, nie biegnie na szczęście do mnie. Bo tu nie mam jeszcze ochoty się bić z bossem. Tam idzie niedźwiadek. Tam idzie... O nie, proszę, nie! Gro, nie pozwalaj mi na to. Może odzyskam neta? No nie, no chyba mnie wywaliło po prostu. Jak widzicie, nie mogę nic zrobić. No i teraz mam jedną kreseczkę na dół. Dobrze, musimy wyjść z Brawla. Musimy wejść... Nie, musimy zminimalizować Brawla całego. No, jak widzicie, widzowie, czasami bywa tak. Czasami bywa po prostu tak, że czasami cię wywala z Brawla i wtedy jesteś bardzo wkurzony, jak masz kluczowy moment. No nie zawsze tak musi być, że mnie podczas jakiejś fajnej rundki nie musi ciągle wywalić z Brawla. Nie, kogo ten, jak ktoś tego nie lubi, to niech da łapkę w górę i napisze komentarz, że nie lubi tego.
Gorzej jakby mi się teraz tutaj boss zrespił. Jak dosłownie tak koło mnie, a tu mam takie... Nawet nie mam żadnego power cube'a. Dobra. Ja nie wiem czemu, ale że tu pisze, że jak ktoś zabija, to wygląda, jakby po prostu to byli... No i tu jest El Primo. Ale mam mniej zdrowia, mam mniej zdrowia. To jest moja przewaga. Dramis będzie próbował jakoś zabić, ale ja go szybciej zabiję. Dobrze. No idzie tu jeszcze niedźwiadek, naprawdę. Nie niedźwiadek jakiejś Nity. Dlatego Aleksa, tam już chyba Alekseja. To się tam nazywał. Nie wiem, wnikajcie w to, nie. Czemu mi się tutaj to pali na jakby tak jakby po prostu na niebiesko, że jakby to byłem w teamie z kimś. A to jest gra solowa. A to jest Nita. A, to ja walczę tylko z Nitą. I szybki materiał. Szybki tutaj mocny materiał i wygramy.
For composting.
Dobrze, jestem numerem 1. O, jakie duże punkciki mi wleciały.
Pedals to the metal!
O, 760 punktów. Duża skrzynka. Aby była czwóreczka. Dwójeczka. What the hell? Czy to jest możliwe, aby wyleciała dwójka? Dobrze, nie wnikajmy w to. Może zapytam się, a nie, bo jest pełna asaców wezmę. Może pani Emilka do mnie tutaj dołączy. Ona ma pana P. Nie no, ale pewnie zaraz po prostu się odłączy. A to sobie zagrajmy Shelly. Dobra, nie, nie chcę ode mnie. Zagrajmy sobie Shelly, bo Shelly ma mocne obrażenie z tego swojego shotguna, zwłaszcza kiedy ma ulta. Jeszcze jest tak doładowana, to ma bardzo mocne obrażenia z bliska. A ciekawe, ale wiecie co, jakby mi tak wypadł Squeak z małej skrzyneczki, tam gdzie sobie tego power cube'a, bo on jest za daleko, to by... Dobra. Patrzcie. Tu 300. To jakiś... No. To idzie tutaj do mnie. A ja go szybciej zabiję. No widzicie. Tak to się robi. Ja na ludzi to ja mam tutaj fazę.
Dobra. No to ja walczę z kim? Ja walczę z Bullem. Tylko że on ma jednego power cube'a, ja mam jakieś ty. No, mogę go nawet z ulta. O, wygraj jeszcze dwie bitwy. Wygrywam jeszcze, widzowie, dwie bitwy i będę miał kolejne 500 i może... Czekajcie. To teraz będzie chyba. Chyba teraz będę miał małą skrzynkę. Chyba tą skrzynkę zmierzę albo dużą skrzynkę. Nie, bo duża skrzynka była przed sekundą. Jest niemożliwe, że będzie duża skrzynia. Dobra. Szybko jedziemy. Ja nie idę na tamte duże skrzynki, bo tam jest, pewnie będzie takie zbiorowisko. Dobra, dopiero kiedy mam 3, to pójdę, ale pewnie... Czy ktoś... Tak, już tutaj już ktoś jest. To jest Bull. Dobra, patrzcie, widzicie to? I teraz jeszcze ją. Patrzcie, widzicie? A, o nie. Tu mam jeszcze obrażenia. Bo im każda postać jest bliżej, tym ma większe... To jest bardziej sponsorowany u Shelly, że im ona jest bliżej, ma największe obrażenia. Dobra. 10 power cube. Yeah. O, tym to już. No dwa. Jak widzicie, poszukajcie jeszcze jakichś power cube'ów. A sobie zabijemy bossa. A no bo co mi to szkodzi? No jak ja go zaraz zabiję, sobie bossa pozabijamy. No jak widzicie, widzowie, to jest po prostu łatwe. Już podchodzę. O, niego power cube. 11 tysięcy zdrowia. Mam bardzo dużo. Mogę sobie wejść tutaj do tego dymku na jakieś jeden, tak, na 11 sekund. Dobra, ale wychodzę nie ryzykując zdrowia. Bo się okaże, że o, to jest naprawdę Colt. Serio, to jest Colt. Bo on tu pewnie, on pewnie... No, dobra, nie żyje. Mogę na niego zużyć, ale... Aj, jeszcze jedna bitwa. Teraz tam to dostanę i dużo pucharów, i dostanę i dużo, dostanę, że nie, chyba, że to już nie dostanę, ale na pewno za tą bitwę dostanę tutaj. Jak widzicie, już w początku wyobrażenia blisko to jest 1875 obrażeń. Widzicie, bardzo dużo tu już obrażeń zadaje. No, kolejny Bull. Czy ten Bull był na fazę na te Shelly? Tu... O, dzięki. Widzicie, jaki mili ludzie.
O, to jest wielka, wielka, ałała, ałała, wielka faza. Zabili mnie. Jeszcze raz od jakichś trzech bitew. Nie, dobra, jeszcze raz. Ostatnia bitwa i może teraz jak tą wygramy. Jak tą teraz wygramy, no to będzie łatwo. Serio, z Barleyem? Barley się chce bić z Shelly. Mógł mi nawet chyba zniszczyć skrzynkę tak w połowie. Bo idę na tamtą skrzynię. Gdzie jest boss? O, Colt. Siema, panie Colt. A panie bossie, to niech pan sobie idzie. Panie robocie, niech pan sobie idzie. No, panie robocie, no. Bo dostaniesz ode mnie kulkę. W już dostajesz ode mnie kulki. Tu gdzie jest? O, tam są skrzynki. Shit. Ła. To serio? O, tak. Dawaj na niego, dawaj na tamtego. Co on idzie? Dawaj, teraz na tamtego, na tamtego. No nie. Masz, dobra. Dobra. Nie. Jakby go ultem zabiłem, to by to była ma... Dobra, ale 8 pucharków. Idziemy ten i zobaczymy. Może coś mi tu wyjdzie. O. O, prawie. Dobrze. Teraz zobaczymy, co mi tu wypadnie. Trójeczkę. No jakby to była szczęśliwa czwóreczka. No, 100 monetek jednak. Ja myślałem ten. A zaraz będzie skrzynka zadymiarza. Zobaczymy. Mi pan... O, dołączył mnie. Nie, muszę od nich podrzucać. Ja wychodzę po prostu. Ja opuszczam drużynę. Bo chyba chcę dobić te... Wiecie, zrobić te parę żetoników, a jak ja je dobiję, no to będę miał teraz skrzynkę zadymiarza. A jakby mi tutaj trafia chyba trójeczka. I patrzcie. O, nie zabije mnie! To był zły pomysł. To był dość zły pomysł. Bo Brock ma wolny...
Oni sobie tam grają na swoje bitwy.
How do you like them apples?
Ona ma dużo ten ze zdrowia. Szkoda, że nie mamy.
Will you learn?
A, może ból. O, ból, ból, ból. Nabija od razu 10. rangę. Szybciutko. Tam jest Nita, ale Nita idzie w inną. Poszła w dół, to by ją mogłem zniszczyć, bo ból też ma dobre obrażenia. No tu idzie El Primo. Ale muszę przeładowanie. Uciekam. Uciekam moim ultem. Dobra, masz, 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 masz. Dobra. Dobra, dobra, nie walczę. Już nie walczę z innymi typami. Mają za mocnych zadymiarzy po prostu. O nie, o tu idzie boss. No tu idzie boss. No zdążę? Zdążę, dobra. Skrzynka nie. Co ten boss ode mnie chce? Idź na tego typa. Bo tam typiarę. No, zostaw. O, dzięki. Mogę zrobić tak, że nie będę. No, jak widzicie, jaka głupia. No, mógłbym nie atakować, to by ona pewnie mnie nie atakowała. Za tą pomoc. Gramy ponownie. Zaraz, zaraz skończę odcinek, jak będzie 21 minut. To będzie ostatnia rundka. Otworzę jeszcze szybko karnecik zadymiarski i będę musiał kończyć, bo może mi się odcinek włączyć. A tam już atakuje. Bo nie, jak zrobię awka. Dobra, masz, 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 masz. Dobra, nie żyję. Szybkie. Bo może mi się zaraz odcinek skończy, jak się widzowie niestety skończy odcinek bez mojego zakończenia. No to będzie źle, on ma tutaj dużo power cubów. Ale uciekam, nie, dobra. Bo ten, o, tu jest Noni, tu jest Noni. Tu jest Noni. Noni, a Noni ma mocne obrażenie. Tu jest pan Barley. Tu jest pan Barley. Dobra, teraz za to, co ty mi głupku. Ale tu ja. No nie! Jak, widzicie, jakie szatańskie rzeczy? O, tu.
Dobra. 20, nie stać mnie. Dobra, szybciutka ostatnia bitwa. No jakby ja muszę teraz wygrać, no bo pamiętajcie, nie subskrybujcie kanału Konrad Rogalski, bo mi zrobił bardzo przykrość mój kuzyn. Zrobił mi ogromną przykrość. O, ktoś mnie... Może Konrad mnie ogląda właśnie. Jakiś inny typek, którego mam tutaj w znajomych w Brawlu. Ależ... O nie. O nie. A proszę pana. Tylko że on ma podwójne obrażenia. Może dwa razy. On pobiegnie ten boss do mnie. Tak, on idzie w naszą stronę. Uciekam! Ucieczka! Dobra, widzowie. No niestety. Szybciutko, no. Ostatnio, no. Ja muszę bynajmniej dzisiaj na odcinku otworzyć skrzynkę zadymiarza. Bo jak mi wypadnie chyba tam trójeczka, to wtedy może uda mi się i ja będę miał postać. Albo jakiś gadżet, bo gadżety też są pomocne. A my to spróbuję zdjąć. Bo on ma podwójne obrażenia, tak jak Daryl. O, jeszcze ma ulta. Nie, no to jest nie do zniesienia. Dobra. Dobra, teraz to już będę grał sobie Coltem. Bo Colt ma ogromne obrażenia. Jeżeli ja tego nie wygram, no to... Jeżeli ja po prostu nie wygram bitwy, no to ja po prostu nie gram. Wiecie, widzowie, o co mi chodzi. To jest? To jest Gale? Znowu, no nie. Oszukany. Nie mają takie duże obrażenie. Dobra, to jest... Nie, dobra. Poczekajcie. Jaka by to była dobra postać? Może Jessie?
Sorry.
A nie, Nita. Nitą zagramy. Nitą zagramy, Nitą, bo Nita ma dobre obrażenia. Na tysiaka jak jest na blisko chyba. Ale tu jest... No to bardzo źle, jak tu się nie trafi. Lag był. Nie mogłem przez chwilę nagrywać po prostu streama. Czy jakiego streama? Odcinka, bo miałem małą sprawę do załatwienia. Szybciutka, już jesteśmy. No, szybko. Kończymy szybko, no bo ja nie mam też za dużo czasu, bo jeszcze musi ten filmik wyrenderować. Jak mi się wyrenderuje, no to... Ile? O. No błagam, nie! Tylko mnie nie wywal.
Dobra, boss się gdzieś tutaj respi. No dwie pa. Teraz szybko. Atak, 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 atak. Niech umiera, niech umiera od tego. Dobra. Niech pan niedźwiadek tu sobie idzie. Czy to mi zniszczy tą skrzynkę? Dobra. Bo tutaj. O nie, tu się tucze, mój misio. Tu się mój micho tuku. No nie, no teraz wielkie starcie, no. Wiecie, zawsze kiedy mam wielkie starcie, to mnie musi gonić robot. Siema, panie robot. O, teraz go nie zabiję. Robot mi pomógł. Dobra. Dobra, szybkie otwieranko. Jak ja nienawidzę tych skrzynek. No dobra, więc ja kończę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.